Root D N określa nazwę uprzywilejowanego użytkownika bazy danych root. Dodaj base D N łączy nazwę base D N z root D N i tworzy root D N. Nowy oczywiście. Hasło L D A P ustala hasło użytkownika bazy danych root. Domyślnie S L E S dziesięć ustawia jako hasło administratora root. Szyfrowanie. Wybiera się sposób szyfrowania haseł. Dostępne opcje to crypt, S M O S, S H A, S S H A i plan. Aktywuj Start T L S z użyciem certyfikatu Common Server Certificate. Włącza się przetwarzanie przez serwer L D A P przychodzących żądań Start T L S i zarejestrowanie demona S L P. Serwer L D A P wyszuka dostępnego demona S L P, czyli Service Location Protocol, w którym będzie mógł się zarejestrować. Po skonfigurowaniu serwera L D A P możemy przejść do następnego etapu, w którym należy zadecydować, w jaki sposób będzie realizowane uwierzytelnianie użytkowników w naszym systemie. Mamy tutaj uwierzytelnianie lokalne. Przy takiej organizacji dane o loginach i hasłach przechowywane będą na lokalnym dysku komputera. Następnie mamy L D A P. W takiej opcji uwierzytelnianie realizuje serwer L D A P i to w jego zasobach i pod jego kontrolą przechowywane są konieczne do tego celu informacje. Następnie mamy opcję N I S, czyli Network Information Service. Dane o użytkownikach, podobnie jak w L D A P, będą obsługiwane przez specjalny serwer, czyli w tym przypadku serwer N I S. I na końcu mamy Windows Domain. Uwierzytelnianie odbywa się na serwerze typu N T, czyli New Technologies firmy Microsoft. Możemy tutaj ustawić także uwierzytelnianie Kerberos. Jednak w tej konfiguracji pozostaniemy przy konfiguracji uwierzytelniania poprzez serwer L D A P. Teraz możemy już przystąpić do konfiguracji nowego użytkownika, dzięki któremu będziemy logowali się do systemu operacyjnego. Mamy tutaj okienko, w którym wprowadzamy imię użytkownika, nazwisko. W następnym okienku wprowadzimy login użytkownika. Możemy tutaj także uzyskać podpowiedź, jak nasz użytkownik ma się nazywać. System podpowie nam, a, Jak można byłoby nazwać naszego użytkownika. Jeżeli nam się ta nazwa nie podoba, możemy tutaj wprowadzić własną. Następnie musimy podać hasło dla tego użytkownika i je potwierdzić. Wybieramy tutaj także, czy użytkownik odbiera pocztę systemową, a czy też ma nastąpić po uruchomieniu systemu automatyczne logowanie. Aby zdefiniować większą liczbę użytkowników, należy kliknąć na opcję Zarządzanie użytkownikami. Można tutaj, mamy tutaj dostęp do narzędzi służących do zarządzania użytkownikami albo grupami. Chcąc w takim trybie zdefiniować nowego użytkownika, należy zaznaczyć przycisk Użytkownicy. A następnie kliknąć na przycisk Dodaj, wtedy instalator przejdzie do okna dodawania nowego użytkownika. W zakładce Dane użytkownika ustalana jest jego pełna nazwa, login oraz hasło. Po wybraniu zakładki Szczegóły przechodzimy do okna, gdzie definiowane są następujące opcje. Identyfikator użytkownika, czyli U I D, unikalny numer użytkownika w systemie Linux. Wartości mniejsze niż pięćset zarezerwowane są na potrzeby systemu operacyjnego. Katalog domowy jest to podkatalog w katalogu do, Home, którego właścicielem będzie tworzony użytkownik. Dodatkowe informacje użytkowników, pole, w którym można umieścić dość szczegółowe informacje o użytkowniku. Powłoka logowania, domyślna powłoka, czyli shell, w której będzie pracował użytkownik, i grupa domyślna przypisuje tworzonego użytkownika do jednej z istniejących grup użytkowników, ustala ją jako domyślną grupę dla tego użytkownika. Po wykonaniu porządków przez system na ekranie pojawia się informacja o dopiero co zainstalowanym systemie S L E S dziesięć. Ten ekran dostępny jest tylko w języku angielskim. Teraz przechodzimy do konfiguracji sprzętu. Jeszcze przed pierwszym fizycznym uruchomieniem komputera systemu S L E S dziesięć pozostało jeszcze skonfigurowanie jego podstawowych urządzeń wejścia i wyjścia, czyli karty graficznej i monitora, drukarki oraz karty dźwiękowej. Na początku system automatycznie przeprowadza próbę automatycznego wykrycia wszystkich zainstalowanych urządzeń oraz przydziela im domyślne parametry, które oczywiście możemy ręcznie zmodyfikować.
Jeżeli konfiguracja nam odpowiada, możemy użyć właśnie tej konfiguracji. Możemy także pominąć konfigurację lub też możemy zmodyfikować poszczególne elementy tej konfiguracji. A w tej chwili następuje zapisywanie ustawień. Przejdziemy teraz do czynności końcowych. Właśnie YaST wyświetlił nam ekran, w którym informuje nas, że została zakończona instalacja. Możemy tutaj wykonać kopię instalacji. Może ona się przydać przy instalacji kolejnego systemu na komputerze o identycznej konfiguracji albo do tworzenia systemu po nieudanych modyfikacjach. Opcja sklonuj ten system dla programu AutoYaST tworzy plik w katalogu root AutoYaST X M L. Teraz nastąpi ponowne uruchomienie systemu. Dokonaliśmy ponownego uruchomienia komputera i w tej chwili właśnie startują usługi niezbędne do uruchomienia naszego systemu operacyjnego. Właśnie w tej chwili uruchamia się nasz menedżer środowiska graficznego i możemy przystąpić teraz już do pracy z systemem S L E S dziesięć.